Jesteś wolny tylko dzięki niemu, tylko dzięki niemu, tylko dzięki niemu. Ja jestem wolny tylko dzięki niemu, tylko dzięki niemu, tylko dzięki niemu. Jestem wolny tylko dzięki.
Nowa pamiątka z Teksasu, możesz go przewieźć do Polski. Teksański Bóg.
Yo, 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 z tej strony Bęsiu i DJ Jonas.
Siema, rymcerze, baby.
Nie od dziś, nie od wczoraj, nie do wiadomo kiedy.
Wszyscy są za nami.
Pozdrawiamy was z Houston.
Dokładnie tak.
Przylecieliśmy tutaj na koncert do naszej kochanej Polonii. Mieliśmy okazję zagrać dla nich, podzielić się z naszymi historiami życia, naszymi świadectwami. To już za nami. Dzisiaj mamy piękną pogodę, jest niedziela. Mieliśmy bardzo dobry czas, bardzo dobry koncert. Pozdrawiamy wszystkich stąd, z Houston. Dziękujemy za to, że byliście na koncercie, za wszystkie rozmowy i za wasze wsparcie.
Co nam się podobało? Ha. Co ci się podobało? Kurczak z puszką piwa w środku. Albo piwo w kurczaku, jakbym to tak nazwał. Ale ona była pusta. Jak to smakowało?
Tęgie było. Najlepsze steki są w Teksasie i
Najlepszy sos barbecue.
byliśmy na strzelnicy. Strzelaliśmy z shotguna. Rozumiesz? I to było niesamowite. Nigdy w życiu tego nie robiłem. Ale to było niesamowite doświadczenie. Mimo kilku gołębi latających nad nami nie udało nam się żadnego ustrzelić. Strzelaliśmy w zielone talerze, ale niesamowite przeżycia. Ogólnie będę pamiętał to do końca życia, chociaż wiem, że jeszcze tu wrócimy.
Dawaj tą kaczkę!
I ostatnie moje słowo. Jedziesz. A ja?
Mateusz, <laughs> który kręci, zabrał nas na strzelnicę, postrzelaliśmy dokładnie. Fajnie było poczuć moc shotguna. Co jeszcze się podoba w Teksasie? Klimat country, muzyka country, saloons, typowe Shiner Bock, czyli lokalne tutejsze piwo, fasolki po bretońsku z sosem teksańsko barbecue.
A. <laughs> Ej, musisz tego spróbować tutaj, nie?
Chłopie, nie ma takich. W Polsce chyba zaczniemy takie coś robić. Ale klimat ogólnie westernowy, miasteczka typowo na klimat Johnny'ego Wayne'a, chłopie, jakbyś przeszedł na western przez telewizję, chłopie. I Johnny Casha miał za plecami.
Prost.
Mega, choć jeszcze niedosyt jest, żeby pojechać na rancho i dosiąść byka i zrobić normalnie jakiś objazd na rodeo, ale może next time. Więc czemu nie?
Why not?
No i mega rodzinka nas przyjęła, którą pozdrawiamy serdecznie.
Wspaniali ludzie, pozdrawiamy rodzinkę, którą nas przyjęła. Ja Polak, ty Polak, my Polacy, dzięki wielkie. Kiedy wrócimy do Polski, będziemy o was pamiętać i mam nadzieję, że się szybko spotkamy. Bęsiu, DJ Jonas, Rymcerze. Pozdro!
Pozdro.
Głębszą treść. Ej, on jest. Powtórz. On jest i wie, on jest. Jestem wolny, wolny, siła ducha tu wygrywa. Stałem się przytomny, moc Boża to sprawiła. Pozytywne prądy z nieba, to moja siła, ona we mnie uderzyła, prawdą obudziła. Naświetliła mi drogę do szczęścia, przebije ci tą drogę z membran. Jeśli dziś wyrwiesz się z getta, twoja dusza może stać się święta. Kiedy w samotności, bez miłości, złej ciemności szukałem w prochach białej radości. Bez ducha, skóra i kości, chciały przyjemności, pokusy były mocniejsze od mądrości. Dzisiaj nie potrzebuję ćpania, chlania, leśnego jarania, bo moja mania to wieczność. Moja bania to świadectwa nagrania. Chrystus to król, z nimi daleko zachęcam cię, byś skręcał z drogi zła. Bo zły morderca może wkręcać ci jad. Maskuje się jak mięsożerny kwiat. I atakuje po kryjomu świat. Ty patrz, patrz, patrz! W stronę dobra niech w sercu zapłonie miłości pochodnia. Patrz, patrz, patrz! W stronę śmierci, bo jest ktoś, kto jej zamki przewiercił. Bęś.